Chciałabym Wam opowiedzieć bardzo trudną dla mnie sytuację. Jak już zauważyliście, nie widać na moim Instagramie kotków Puszkina i Nowego, ale od początku urodziłam Franka. 3 lutego wróciliśmy do domu i to był dla mnie najtrudniejszy wieczór w życiu. Jak tylko weszliśmy do domu, Puszkin się zachowywał bardzo dziwnie. Zachowywał się tak, jak go w ogóle nie znałam. Najgorsze to, co się wydarzyło, było w momencie, kiedy przełożyliśmy już Franka z fotelika do łóżeczka, tego takiego na kółkach. Puszkin wskoczył na drapak. Jak usłyszał płacz Franka, wpadł w jakiś szał, wskoczył na ten drapak na samą górę i prosto z tego drapaka wskoczył na Franka do łóżeczka. Słuchajcie, ja jak to zobaczyłam, ja wpadłam w taki atak paniki, w takie stany lękowe, zabrałam Franka, pobiegłam szybko do sypialni, zamknęłam się i ja powiedziałam, że ja stamtąd nie wyjdę. Słuchajcie, ja zaczęłam tak ryczeć, wyć, trzymając Franka. Ja nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Ja w ogóle myślałam, że nie wiem, że...
No ja takiego stanu jeszcze twojego nie widziałem.
Ja myślałam, że ja mam depresję poporodową, serio.
No, ja też.
Zaczęłam płakać, że nie mam Franka już w środku w brzuchu, bo czułam, że tam jest po prostu najbezpieczniejszy. Kilka prób wychodzenia do kotków i była tragedia. Po prostu za każdym razem było tylko jeszcze gorzej, nie? Aż ciężko mi się to opowiada, serio. Wygrał taki wewnętrzny instynkt obrony nowonarodzonego dziecka. W ogóle nie byłam nawet w stanie działać, więc moi przyjaciele wpadli na pomysł, żebyśmy po prostu znaleźli hotel, znaleźli właśnie taki blisko naszego mieszkania, żeby chociaż na chwilkę ktoś się nimi zajął, żebyśmy my mogli pomyśleć, co dalej, w ogóle co możemy zrobić, jak zrobić, żebym ja przestała płakać, żebym przestała być w tym stanie, żebym mogła w ogóle zajmować się Frankiem. Oczywiście jak kotki pojechały, no to zaczęłam płakać z tego powodu. Nie, no to w ogóle było, słuchajcie, dramat. Dzwoniłam do mamy, dzwoniłam do brata, dzwoniłam do wszystkich najbliższych. Nikt nie miał jak mi pomóc. Ja wtedy nie mogłam ufać swoim emocjom i instynktom, bo oczywiście chciałam je z powrotem do domu, ale nie można tak robić ze zwierzętami, bo co bym odsyłała z powrotem do domu, znowu odsyłała, to nie jest dla nich dobre. I pewnego razu zadzwoniła do mnie Paulinka, moja koleżanka, która znała całą sytuację, mówi: Karola, moja siostra się nimi zaopiekuje. Ona w ogóle bardzo chce mieć kotka. Ja mówię: stara, ale ja mam dwa, ja ich nie rozdzielę, w ogóle nie ma takiej opcji. Ona mówi, że nie ma problemu, że wezmą dwa. Więc ja poczułam po prostu, jakby to na mnie, nie wiem, spadło po prostu z nieba. Bardzo szybko się odnalazły. To jest niesamowite, że po prostu od samego początku zero problemów, totalnie się czują tam jak u siebie. I tęsknię za nimi strasznie, wiecie, jak ja jestem z nimi zżyta, jak je kocham i w ogóle. I wiem, że teraz masa ludzi mnie oceni, że tak postąpiłam, ale ja teraz z perspektywy czasu wiem, że ja nie miałam wyjścia.
Mój błąd polegał na tym, że się do tego odpowiednio nie przygotowałam, ani psychicznie, ani merytorycznie. Ja byłam przekonana, że dla mnie to było takie naturalne, że to w ogóle się wszystko da pogodzić. Nawet się nad tym nie zastanawiałam. Ja sobie nie wyobrażałam, że może być coś nie tak. Nie byłam na to przygotowana, dlatego mówię Wam o tym tutaj dzisiaj, drogie mamy, drodzy przyszli rodzice, żebyście Wy się przygotowali, jeśli macie zwierzaki. Uwierzcie mi, że to nie jest takie proste, jak może się wydawać. Być może mogłam zrobić więcej, na tamten moment po prostu nie potrafiłam. Dla mnie najważniejsze było bezpieczeństwo Franka i dlatego właśnie taką podjęliśmy decyzję. Także mam nadzieję, moi drodzy, że moja trudna historia ułatwi Wam przygotowanie się do takiego powrotu z noworodkiem do Waszych zwierzaków.